W tej chwili trwają prace odbiorowe, końcowe, ostatnie poprawki, ostatnie szlify przed ostatecznym odbiorem długo oczekiwanej inwestycji dla mieszkańców Łebcza, przede wszystkim dla dzieci i młodzieży. Szkoła w tej chwili liczy prawie trzy tysiące metrów kwadratowych. Zwiększenie nastąpiło do powierzchni poprzedniej o tysiąc osiemset metrów kwadratowych. Przybyła sala gimnastyczna, w której w tej chwili już jesteśmy, sala korekcyjna, sześć sal lekcyjnych, dwie sale przedszkolne, szatnie, korytarze. Także jest to w tej powierzchni, myślę, zdecydowana poprawa jakości warunków do uczenia. Też jest pewien dylemat, bo szkołę, którą projektowaliśmy w tamtym czasie, to była szkoła sześcioklasowa, szkoła podstawowa. W wyniku reformy oświaty, likwidacji gimnazjów, no niestety ta ilość dzieci w każdych szkołach podstawowych zwiększyła nam się o kolejne dwa oddziały. I w związku z tym też dokonaliśmy zmian w projekcie, pozyskując dwie dodatkowe sale lekcyjne poprzez zmianę projektu e, pierwotnego. Całkowity koszt to przeszło około jedenastu milionów złotych i tutaj bardzo się cieszę, że udało się pozyskać prawie pięć milionów złotych z środków budżetu państwa, między innymi z Ministerstwa Sportu na salę gimnastyczną, pięćdziesiąt procent z środków tak, z tak zwanego zasilania covidowskiego na inwestycje lokalne. Z tego się bardzo cieszę. Dało to możliwości też inne przy wyposażeniu i doposażeniu, gdzie już są zakupione wszystkie materiały, ławki, urządzenia, które są potrzebne do tego, żeby szkoła zaczęła w pełnym wymiarze już funkcjonować. Kiedy będzie oddanie, tego jeszcze do końca nie wiemy. Do, w tym momencie, kiedy spłyną wszystkie dokumenty i wszystkie odbiory, myślę, że może to być miesiąc marzec, kiedy część dzieci będzie mogła już chodzić do nowych sal lekcyjnych, no i oczywiście korzystać z nowej sali gimnastycznej i sali korekcyjnej.